Cześć! Niech Cię nie zmyli to pudełko, to nie klocki Lego. Witaj na kanale Komiksomania. Otrzymałem ostatnią paczkę w tym miesiącu w takim oto pudełeczku. Otwieram. Mam tu komiksy od TM-Semic. Jedno z moich ulubionych, jak nie ulubione wydawnictwo. Kupiłem to na OLX-ie. Bardzo lubię to wydawnictwo. Często u mnie goszczą ich komiksy. Lubię robić porównania. Kupuję je cały czas praktycznie na bieżąco, gdzie się da. Jak się trafią fajne promocje zazwyczaj. I tak się stało i tym razem. Sporo starego komiksowego dobra. Część z tych komiksów może rozpoznacie, może je mieliście, może były w Epiku lub innym wydaniu, jak na przykład ten Spider-Man z Wolverine. Jest w komiksie Spider-Man od Todda McFarlane'a, wydany przez Egmont. Dalej Mega Marvel. Mam nadzieję, że będzie w lepszym stanie niż mój. To będzie podmianka. Nawet widzę, że papier w miarę czyściutki. Chodzi mi o te tu boki, że nie są za bardzo zażółknięte, więc tu jest fajnie. Bardzo ładny stan. Dużo nie zapłaciłem za nie. Tu jest trafiony ten Mega Marvel, ale też widzę, że jest w miarę Punisher. Eric Larsen robił robotę w Punisherze chyba lepszą niż w Spider-Manie, ale to tylko moje takie zdanie. Kolejny Punisher. Jim Lee i Mark Texiera rysują. No, tu jest Punisher Jima Lee. W przytłumionych takich ciemniejszych kolorach Gregory Wright. Także trochę nieznany mi kolorysta. A zazwyczaj Alex Sinclair z Jimem Lee robi. Wtedy trochę inaczej to wygląda. A tutaj już Mark Texiera. Też charakterystyczny. I to był główny cel mojego zakupu. Te Conany. 7 zeszytów powinno ich tu być i przez to zdecydowałem się kupić całą tą pakę, cały ten zestaw komiksów. Na OLX-ie można znaleźć komiksy TM-Semic, trzeba wpisywać jak chcecie. Czy to nazwami bohaterów, czy firmą. Idzie znaleźć. Zachęcam też do odwiedzania grupy na Facebooku Komiksy TM-Semic. Świetna grupa, fanpage komiksowy. Dużo się tam dzieje na temat Semika, można się dużo dowiedzieć.
Powymieniać, pokupywać też komiksy. Te komiksy z Conanem wyszły już w kolekcji czarno-białej, ale ja tamtej kolekcji nie zbierałem. Kupiłem tylko pierwszy numer. Ale te natomiast chciałem mieć, gdyż to jest firma, którą lubię bardzo i chcę jak najwięcej ich komiksów zebrać, oby też były w jak najlepszym stanie. Te widzę, że są bardzo dobre. Ten komiks, ostatnio byłem w gorzowskim antykwariacie przejazdowo i bardzo był zniszczony. Cena też była dosyć solidna, jak za tamten komiks, więc tylko popatrzałem i poszłem dalej. Conanów Semic wydał bodajże 9 sztuk. Były to różne zeszyty i 32-stronicowe i 68-stronicowe. W dodatku zazwyczaj były reklamy głównej linii Marvela. Ok, i to by było tyle. 15 semików z tej paczki. Semikowe zakupy trochę mi rozwaliły system w tym miesiącu. Nie kupiłem Epic Collection Spider-Man tom 4, poleciał na kwiecień. Na pewno go kupię. Także jeśli chcecie zobaczyć porównania, to śledźcie mój kanał. Jeżeli go będę miał już, to zrobię porównanie z tym, co jest w Semiku, żebyście mogli zobaczyć co i jak. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie. Cześć!